Cześć, witajcie w trzecim odcinku gry Star Wars Battlefront Beta. Dzisiaj będzie już trzeci odcinek gry i oczywiście dzisiaj zagramy multiplayer, tak jak Wam wspominałem, na tej drugiej mapie, czyli Walker Assault, czyli tej większej 20 na 20, gdzie jest Darth Vader i jest bodajże Luke Skywalker i są też latające pierdółki różne, są AT-ATy, są AT-ST, także jest naprawdę fajnie, jest bardzo dużo się dzieje, runda jest całkiem długa, więc można sobie naprawdę fajnie pograć. Zobaczymy, jak tutaj pójdzie. No jest ciężko, wiecie co, bo ja mam w grze około 2 godzin, coś takiego, bo po prostu przez przeprowadzkę nie było czasu. I w ogóle to jest pierwszy odcinek w nowym mieszkaniu nagrywany, także no, niedługo już też będzie internet UPC, bo jeszcze po prostu na LTE, bo nie jest ten internet podłączony jeszcze. Dlatego nie będzie live'a w ten weekend. Na live będzie jakoś tak, jak już będę miał taką możliwość. Ja mam tylko niestety 2 godziny, więc niektórzy goście po prostu dużo lepiej grają, co nie? I mają taką dość sporą przewagę. Co to się dzieje w ogóle? Możemy wejść sobie na coś takiego i strzelać. Nie wiem, czy strzelanie w tego chyba nie ma w ogóle sensu. Już wam mówię, o co chodzi. My niestety jesteśmy... Nie, my jesteśmy kim? My jesteśmy szumowinami. I chodzi o to, że my musimy przejmować jakieś te rzeczy i zniszczyć te at-aty, ale je się niszczy po prostu przejmując jakieś takie kontrolery nad nimi jakby.
Airstrike incoming.
Kurde, dobra, trafiłem go, spoko. W ogóle kupiłem jakąś broń, ale wiecie co, zmarnowane pieniądze totalnie. Może kogoś z tej snajpy ściągnę. Tam ktoś głowę wystawia.
The walker is exposed.
O i teraz, słuchajcie, można w niego strzelać. Ze względu na to, że przeszedł taką barierę, którą my uruchomiliśmy. I on dostaje obrażenia, bo jest, widzicie, narażony na nie. O kurde, ktoś mnie tutaj ściągnął. A i widzicie, i można też właśnie jeździć sobie takimi
Focus all firepower on them.
gostkami. Czekajcie, tamtego. Dobra. Jeśli się trzęsie, to ciężko tak zdecydować. Zobaczcie, tu jest Luke Skywalker. Dobra, tu się przeładowuje. Tam jest ten kolejny at-at. Trzeba by było go zniszczyć.
Focus your attack on the walker. It won't be vulnerable for much longer.
Kurde, nikt w ogóle nie strzela w tego gościa. Ja moje obrażenia nic mu nie zadają.
Gdzie ten laser, ta plazma, jak ktoś napisał, się przeładowuje. Już nie można w niego strzelać, on już nie dostaje żadnych obrażeń. Możemy w to spróbować, ale nie wiem, czy to coś daje. Jest jakiś zrzut teraz, napalm, coś w tym rodzaju. No i widzicie, ja nic nie zadaję w ogóle obrażeń dlatego. O kurde, ktoś z granata chyba. Dobra, może pójdziemy teraz w drugą stronę. Czekajcie, co ja muszę tu przejmować? Tu jest, żeby bronić. No to będziemy bronić tych dwóch wieżyczek. O kurde, tu jest kolejny ten gościu. Ja się nie rozumiem czemu, ale oni w ogóle obrażeń nie dostają. No i pytanie, jak my mamy sobie poradzić, nie? Dobra.
Uplink is down.
Kurde, snajper. Nie wiedziałem, gdyby był snajper, to bym się ruszał troszkę bardziej. O, tutaj mamy tą rzecz, którą można przejmować, znaczy brać i później, nie wiem, to jest losowe, tak? Pod czwórką można ją użyć. No nie wiem, co to jest, jakaś jakby wyrzutnia, nie? O kurde. Postawimy to, zobaczymy, to, czy to coś da. Mam nadzieję, że będzie mogło strzelać tego ST-ATA, który tu był. O kurde, zobaczcie, ilu ich jest. Bardzo dużo jest. Mapa jak w sumie duża, ale wszyscy są zgromadzeni w dwóch miejscach tak naprawdę. I jest ciągle walka taka naprawdę. Dużo osób jest w tej walce, bierze udział. Dobra, musimy bronić tych rzeczy, tych no, jak to powiedzieć w sumie nie wiem. No tych wieżyczek niech po prostu tak będzie, już tak powiem. O kurde. Kto mnie zabił? Aha, plecy mi zrobił. Nie wiedziałem, że można w ogóle. No ja mapy jeszcze nie znam. Zagrałem tutaj póki co raz albo dwa. Coś takiego. Także jeszcze do końca nie wiem też. O kurde, tam jest ten wielki. Nie wiem, pytań. Właśnie nie wiem, co z nim zrobić, nie? Tutaj w sumie tak na dobrą sprawę nie ma napisane nawet, ile on ma życia i co tam trzeba robić z nim.
Bomber locked in.
O kurde, co to? Ta wieżyczka mnie tak potyrała. Ciekawe, czy tam ta wieżyczka moja strzela. O, tutaj możemy przejąć taką rzecz. Postawimy ją gdzieś. Chyba że to jest, nie będzie. O, mamy, dobra, bazuka. To można w coś będzie strzelić konkretnego. O kurde, co to jest?
Gdzie jest to główne? A kurde, tam jest główne wejście. Fuck, nie chcę stracić tego RPG. RPG. No zobaczcie, oni stoją sobie tu w jednym miejscu i nic nie robią tak na dobrą sprawę. Czy w to się strzela? Nie, w to chyba nie.
Is almost there.
No. Chyba za to, jak mu w nogi będę strzelał, to nic nie da.
Focus your attack on the walker.
Czy to był
It won't be vulnerable for much longer.
Darth Vader? Nie wiem, czy... Wow! On mnie dusi! Force choke! <laughs> Ale fajne. Chciałbym nim zagrać. Ja właśnie nie wiem, jak aktywować go. Kurde, bardzo bym chciał. Nie wiem, jak go aktywować. Może się uda. Gościu, aktywujesz tam?
Well done.
Dasz radę?
We've activated the uplink.
Dawaj, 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 dawaj. O kurde, wiedziałem, że zaraz będzie ktoś. O kurde, jakiś kozak. Dobra. Czemu we mnie strzelał, a nie w tego, który aktywuje? No też jakiś głupi. Kurde. No ile tam tego HP mu zostało? Dobra, dętka. Hedzik. Jak tam? 10 na 9 staty, nie jest jakoś bardzo źle. Chociaż mogłoby być zawsze lepiej, prawda? What the fuck is going on? Czemu ta broń ich w ogóle nie zabija? Kurde. Czemu on miał... Strasznie długo ta tarcza trwała, nie? Dobra, następnym razem sobie ogarniemy to lepiej. No. Tak na pewno go nie zabiję. No i tu jest ten at-at. Cholera, co z nim zrobić? Tutaj mam granat, kupiłem i ten granat się odnawia cały czas. Można go rzucać tam raz na nie wiem ileś tam sekund. No trzeba uważać tutaj, kurczę, jakaś nie ma tych takich dodatkowych... O! Zobaczymy, co tutaj będzie. Co mam? Jakiś, nie wiem, co to jest.
Uplink deactivated.
Nie wiem, co to jest. O kurde, chowamy się do bunkra. Czy nie do bunkra, tylko nie wiem właśnie, jak się nazywa taki kanał. Czekajcie, rzucę tą czwórkę i zobaczmy, co to zaraz zrobi. Kurde, ten gościu przejął mnie tutaj. Aha, dobra, już wiem. No to fajne to jest, nie? W ogóle ten dźwięk jest taki wypasiony całkiem. Czy warto strzelać w to? Zrzut. Dobra, przeżyłem. O kurde. Niezłe to jest. W ogóle ludzie tutaj, no ja nie wiem, jak to jeszcze robić. Dobra, dętka. Ale dużo osób już no po prostu wie, tak? Nie wiem, skąd oni się tego nauczyli. Kurde. Z czegoś takiego do mnie strzelał. Dobra, brońmy tej bazy. Nie wiem, kto wygrywa w ogóle. A życie tych atatów jest na górze, z tego co teraz już zauważyłem.
Their attack run.
Kurde, wbieg tam. Fuck, ilu ich tutaj jest. Można w niego strzelać, dobra. Kurde, co mnie zabiło? Strzelamy w tego Walkera.
Neutralize that Imperial Walker immediately before it opens fire on the main power generator.
Jeszcze 20 sekund. Kurde. Ten zabił mnie. Tam też siedzi jakiś gościu?
The walker is exposed.
Ostro.
Focus all firepower on it.
Zobaczcie, jakie heroiczna misja. Heroiczna misja.
The walker is exposed. Focus all firepower on.
Kurde, co mnie zabiło? Jakaś wieżyczka w ogóle. Co? No i już nawet były lepsze staty.
Focus all firepower on it. Direct all firepower on that walker.
Jeszcze sekunda. Chyba w ogóle nie patrzyłem. Zniszczony. Ale porażkę mamy, bo oni przejęli ogólnie, wygrali. W ogóle chyba teraz nawet nie trafiałem w niego kilka razy. Słuchajcie, gra jest fajna. Mam nadzieję, że zaraz uda mi się odkryć, jak to wszystko robić. No zobaczcie, jakich oni mieli kozaków. Zobaczcie, jakie mają staty, jakie my. No niestety to jest beta i tutaj ten balans kompletnie nie działa. No i kompletnie nie wiem w ogóle, jak tutaj co robić. Wiecie co, w następnym odcinku po prostu sobie robimy tych Jediów, Sithów i jeszcze zrobimy też odcinek na pewno z mechanicznych. I dzisiaj zagramy sobie jeszcze jedną rundkę, tak żeby ryby. No i jedna sekunda i jedziemy teraz. Oczywiście będziemy grali z Sithami i będziemy niszczyć w końcu te rebelianckie ścierwo.
Tu już wszyscy mają piąty level, ja jeszcze nawet piątki nie mam. Cały czas czwórka. Przez 2 dni w ogóle, wiecie, no nic w sumie nie robiłem. Nie było czasu. Chyba jak to wezmę, to wtedy będę mógł tym atatem jeździć, ale to... O, i tutaj tym X-Fighterem, tak? Na to przynajmniej by wyglądało. Ja sobie wezmę ten dodatek. W dzisiejszym odcinku po prostu jest piechota, tak?
Rebel forces have triggered the uplink station. In order to protect our walker, you must deactivate it.
I pytanie, co to jest? Czy mogę już teraz to podnieść? Nie mogę. Skąd wyjdą nam przeciwnicy? Już ktoś strzela, ja jeszcze nikogo nie widzę. Pięknie, prawda? Może być. Kurde, dobra, teraz to żal. Fuck, ale zwaliłem to. Czy co, ja mam pomysł? Ustawimy tutaj tą czwórkę. Dobra, i spadam.
Y-Wing has targeting lock on our walker.
No, żeby oni nie przejęli tego, nie? Kurde, ta broń w ogóle mi nie leży. Chyba zmienię. Bo jest jakaś lipa. Czekajcie, weźmiemy sobie... Aha, tutaj mam tą podstawową. W tamtym tylko zmieniłem broń.
Deactivated their uplink.
Aha, czyli tylko u jednych się da kupić, tak? Czekajcie, no to jest... Jesteśmy w jakimś innym miejscu.
Scanners indicate the rebels have activated an uplink station.
Nie wiem, czy ja tutaj w prawo wybiegnę tam, gdzie chcę? Chyba tak, na to stare miejsce. Dobra, tam ktoś biegł, może uda się go zdjąć tam też.
Deactivated their uplink. Prevent any reactivation attempts.
Offline. Po prostu musimy, wiecie co, uruchomić tego at-ata i zrobimy to zaraz. Ja też tam spróbuję pobiec, pomóc naszym. Dobra, ciach, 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 ciach. O kurde. Z czego on nie strzelał? Aha, z jakiejś takiej wieżyczki. Za bardzo wybiegłem. Dobra, będziemy troszeczkę grać może bezpieczniej i chodźmy za tym, o tak. Teraz z prawej strony, z prawej flanki zagramy. Wszyscy tam wchodzą, widzę, na górę.
Rebel bombers have locked on to our AT-AT.
Dobra. Brakuje mi takiej precyzji w wielu z tych... O kurde, tam se gość stoi. W tych broniach po prostu. No nie są jakieś takie... No wiadomo, że będzie więcej tych broni później, prawda?
Rebels have called in a Y-wing attack. We must deactivate that uplink station to stop their bombers.
Dobra, udało się. Rzucimy tam ten granat.
Indicate the enemy uplink is offline.
Dobra. Kurde. Ale ich tam jest, no ta snajpa.
The rebels have taken control of the uplink station.
Dobra.
You must shut it down to stop a Y-wing bomber attack.
O kurde. Biegnie Jedi. Kurde no. Dawać go. Dobili go czy nie? Kurde, nie trafiłem.
Watch it! Orbital strike incoming!
Naprawdę sobie tam tak po... Kurde, akurat jak przygotowałem snajperkę. Dobra, ściągniemy tych na górze teraz. Strasznie mnie denerwuje to. A czy oni?
Y-Wing has a targeting lock on our walker.
Dobra. Nie wiem, czy to jest offline, czy to dobrze, czy my musimy to zrobić online, czy oni, a chyba oni po prostu. No, no, no. No i niestety trzeba dobijać, no.
Station has been taken over by the rebels.
Jak nie trafimy heada.
We must deactivate it in order to stop a Y-Wing attack.
O kurde, jak się położyć w tej, nie wiem jeszcze. Tam taka głowa piękna wystaje. Dobra. Tak coś tutaj widziałem, że coś mnie zabije zaraz. Takie miejsce niedobre. Dobra, chodźmy z tej drugiej strony teraz. Wiecie co? Gra mi się naprawdę, naprawdę podoba. Nie wiem, co zrobiliśmy, ale coś...
Enemy bomber has locked onto our AT-AT.
Kamikadze, czyli to z Japonii gra. Dobra, przygotujmy. O kurde, patrz, ilu ich tam jest. O, uciekł. Skubaniec. Chyba tam na górze ktoś jest. Ja tam nie mogę wskoczyć, bo nie mam tego jetpacka jeszcze po prostu chyba. Kurde, Luke biegnie.
Czy on do mnie biegnie?
Our walker is exposed. Keep the rebels away from it.
Nie wiem, co mnie zabiło. Tamten z tyłu. Rzuciłem granat i nic ten granat nie zrobił. Może on w ogóle nic nie robi.
Keep the rebels away from it.
Jestem sam po tej stronie. Kurde, skąd? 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 Tam jest Luke, dobra, no tam jest Luke. Dobra, tego gościa już szybko musiałem zabić. Bo on tutaj w naszego ziomka pruł. Tu jest gościu. Kurde, ani razu nie trafiłem. Co za żal. Biorę ten dodatek i rzucimy tam granat do niego na górę. Może się uda zdjąć, chociaż te granaty to są takie... Kurde, no nie mogę tam doskoczyć. Dobra, jakiś mamy... O kurde, nie wiem, co to robi w ogóle. Dostanie ten granat tam? Kurde, no nie. Gdzie ja mam biec w ogóle? Chyba w tą stronę, co idzie AT-AT, to ja mam i biec, co nie?
The rebels have activated the uplink station. We must shut it down.
Dobra, biegniemy. A czy ja mogę też wejść sobie w taką wieżyczkę? To może byśmy weszli i kogoś tutaj ubili. Wiecie co? Wszyscy są z przodu, a ja jestem tu z tyłu, kurde. No dobra, ale oni są już za daleko ode mnie. Więc jak następnym razem może.
The rebels have activated an uplink station. We must shut it down.
Nie wiem, czy ja mogę sobie tak pobiec? Mogę obiec ich, czy nie mogę? Co tu się teraz stanie? Czy ja mogę stąd, będę mógł wyjść w ogóle?
Rebel targeting sequence disrupted. Continue the operation as planned.
Kogoś tu widzę z naszych. Ale to wszystko. No jak ten gościu go tam nie zabije, to by było już w ogóle lipa.
The rebels have taken control of the uplink station. We must shut it down to stop a Y-wing bomber attack.
Kurda, co tu jest? Słyszę miecz świetlny. What the fuck? To jest mina! No dobra, tyle biegałem, nikogo nie widziałem i nagle mina po prostu, ciach. Spoko. Dobra, biegniemy do przodu snajperować. Czy oni są gdzieś tam na górze? Chyba nie, nie mogą być chyba. Oni teraz tutaj my strzelamy. Dobra, to trzeba się przerzucić na broń. A ja z kolei tym rzucę.
Dobra. Nie wiem, czy w tego Jedi'a w ogóle warto. Nie, pewnie on ma jakąś osłonę na jakiś czas i wtedy do niego nie można strzelać, więc trzeba sobie wybrać odpowiedni moment. Spoko ten wygląda całkiem, nie?
The rebels have activated the uplink.
W ogóle wygląda jak w filmie tym Star Warsowym.
Move on that position.
Czemu my tam nie wbiegamy? Może ja tam wbiegnę.
Superior numbers ahead.
Kurna. No i co, dostałem z tego granata? Naciśniemy dalej, bo jakoś tak akcja trochę umarła. No tu mamy coś do podniesienia. Nie, już... A nie, jest, dobra. Tu będzie jakaś ta tarcza, tak? Dobra, super. To teraz z tą tarczą będzie można coś zrobić. To nie wiem, co to jest. Wygląda jak Quake. Co ja mam z tym zrobić? To można jakoś uruchomić? Nie, oni po prostu to muszą aktywować, tak? A my musimy tego... Nie możemy im na to pozwolić. Dobra.
Rebel Y-wing is inbound.
Dobra, wchodzimy tam do tej ciupy ich. Kurde, co mnie strzela? Co mnie strzela? Użyłem tej tarczy i coś ta tarcza nie pomogła i tam widzicie jakiś nawet błąd wyskoczył. To nie będę jej używał.
Our walker will remain unprotected for a short time.
Idziemy za Darth Vaderem. Dobra, spoko pomysł. Ciekawe jak się go kurde uruchamia, no. Tego Vadera. Wchodzimy, on też wszedł. To my też wejdziemy. Kurde, nikogo tu nie ma. Kurde, wiecie co? Ja muszę kupić sobie dobry, porządny pistolet. Kurde, no Darth, spóźniłeś się, stary. Żal, Darth. Darth Vader, wiesz co? Zawiodłem się na tobie. Trafiłem i zabiłem, pięknie. Nie wiem, co mnie zabiło, ale jakiś koleś ma jakąś nową broń. Jeszcze nie widziałem, żeby ktoś mnie nią zabił.
Take control of that uplink.
Może dlatego, że jest słaba na przykład.
Without it, the rebels won't be able to provide air support in time.
Chodźcie, usiądziemy na to działko i zobaczymy, czy coś można tym działkiem zdziałać.
11-13 jest gorzej niż w poprzedniej rundzie. Jakiś no żal totalny. Gdzie był ten koleś? Już nie pamiętam.
Scanners indicate the rebels have activated an uplink station.
No. Dobra, nie zabiłem go. Trudno. Jedziemy dalej do przodu po prostu. Musimy zamykać te uplinki, czyli wydaje mi się, że po prostu to, co się świeci na czerwono. Dobra, mam at-ata, co wy na to? Wow!
Enemy uplink deactivated.
Siemanko, co jest dwójka? Co jest dwójka, co jest trójka? Co jest... O kurde, dobra, wiecie co? Chciałbym z tego wszystkiego pocisnąć ich. Tylko nic nie widzę w ogóle nikogo akurat. Nie wiem, czy ja to zniszczyłem chyba, tak? Dobra, wejdźmy na tą jedynkę teraz. Czyli każdy ma po prostu po minucie, tak? Sobie może usiąść na minutę za stery. Dobra, ale ta broń to jest słaba. Zróbmy tam ten zrzut. I jeszcze możemy ich tam dobić z tego.
Rebel bombers have locked onto our AT-AT.
The rebels have activated the uplink.
Dobra.
Move on that position.
Słuchajcie, bo oni aktywowali, to ja zaraz tu jeszcze sekunda i koniec z tego mojego grania. Dobra, i ja po prostu teraz się przesiadam. No dobra, spoko. Niech tak będzie. Tu chyba, że wejdę jeszcze raz. Dobra, wchodzimy. Spoko. Miało nie być w tym odcinku, ale niech <clears throat> już zostanie jak jest.
Rebel Y-Wings are targeting the walkers.
Dobra, czy ktoś w ogóle widzi przeciwników naszych? Ja bym z tej dwójeczki skorzystał. Ktoś tutaj do mnie strzela. Zrobimy zrzut. Victory!
Wygraliśmy. W zasadzie to mój at-at wygrał. Tak naprawdę. No dobra, później widzicie 19-13, już z 11 na 13, jak wszedłem do tego at-ata, także fajna rzecz. No i co, w dzisiejszym odcinku to już by było wszystko. Zostawcie łapkę w górę, gra jest świetna, naprawdę, to jest tylko beta. Są tylko dwie plansze i są tylko <laughs> 4 karabiny, także tak przecież gra będzie tak rozwinięta, jak tutaj wejdzie prawdziwa wersja, że no miazga będzie po prostu. Dzięki bardzo za oglądanie, skomentujcie, co sądzicie o tej grze. No ja naprawdę uważam, że jest super. Zapraszam Was na następne odcinki, mam nadzieję, że się w nich również wszyscy spotkamy, także do zobaczenia, trzymajcie się, pozdrawiam Was, cześć.